Jestem na Uniwersytecie w Białymstoku, na kampusie, konkretnie mówiąc Uniwersytetu przy ulicy Ciołkowskiego. Przypominam, bo mówię już od wielu lat o tym, jak jest to wołanie trochę jak na puszczy, ale to niestety prawda. Nielegalna samowola budowlana, bo kampus został zbudowany na podstawie decyzji pozwoleń wydawanych przez prezydenta miasta Białegostoku Tadeusza Truskolaskiego, który jest jednocześnie pracownikiem inwestora, czyli uniwersytetu, wykładowcą na Wydziale Ekonomii, więc nie miał prawa wydawać żadnych decyzji, postanowień, a wywłaszczył na przykład działkowców bez odszkodowania z tego terenu, gdzie powstały te budynki. Uczestniczył Urząd Miasta w Białymstoku w uchwalaniu miejscowego planu zagospodarowania, a to podstawy prawa, każdy student prawa, każdy w ogóle student, który ma zajęcia z prawa, wie, że istnieje coś takiego jak kodeks postępowania administracyjnego, ustawa, która reguluje różne kwestie administracyjne i tam jest taki dział jak wyłączenie pracownika i organu instytucji, więc w przypadku prezydenta Białegostoku, który był, że tak powiem, uzależniony finansowo, materialnie jego kariera od inwestora, on i wszyscy podlegli mu pracownicy, czyli cały Urząd Miasta w Białymstoku podlegał wyłączeniu z tego postępowania. Nie miał prawa nic robić w tej sprawie, natomiast robił. <clears throat> Dlatego jest to nielegalna samowola budowlana. I tak się jeszcze składało, że pracownicy czy wykładowcy Uniwersytetu w Białymstoku Wydziału Prawa pracują też w innych instytucjach, które też się zajmowały tą sprawą, jak Sąd Rejonowy, Okręgowy, Apelacyjny w Białymstoku, Samorządowe Kolegium Odwoławcze, Wojewódzki Sąd Administracyjny w Białymstoku. Wszyscy ci ludzie nie mieli prawa w ogóle zajmować się tą sprawą, ale wszystkim się tak bardzo spieszyło, żeby dorwać się do tych unijnych pieniędzy, więc powstał bubel. Tutaj na przykład widzicie taką szklaną ścianę, o którą rozbijają się ptaki. Właściwie nawet dwie szklane ściany. A ja sobie siedzę tutaj przy Bibliotece Uniwersytetu w Białymstoku i kolejny skandal, o którym się dzisiaj dowiedziałem. Słuchajcie, jedna wielka tragedia. Budynek jest tak zbudowany, że sufity, ściany głuszą sygnał sieci komórkowych, czyli dostęp do internetu, dostęp do telefonu. Tu w tym budynku jest bardzo słaby albo praktycznie nie istnieje. Nie można się dodzwonić na telefony komórkowe, nie można otworzyć strony internetowej, czy to na telefonie, czy na komputerze. Nawet się dowiedziałem, że pracownicy się skarżyli, że jeżeli ktoś do nich chce się dodzwonić na telefon komórkowy, to cały czas są poza zasięgiem, będąc tutaj w pracy, więc gdyby nie staromodne, przestarzałe by się wydawało telefony stacjonarne, to nie byłoby z nimi kontaktu, nie? Przypomniała mi się ta słynna afera z pociągami Pendolino, które nie tylko Pendolino, czyli wychylne pudło, one miały być bardzo szybkie, ale kupiono taką wersję właśnie bez tej podstawowej zalety, czyli wychylnego pudła, czyli nie, jak gdyby nie składały się te wagony, nie pochylały się w zakrętach, w związku z czym mogły poruszać się w zakrętach z mniejszą prędkością. Także ładnie wyglądały, praktycznie nie działały, ale najgorszą ich cechą w pierwszych latach działalności było to, że cała ta konstrukcja wagonu tego pociągu też tłumiła sygnały telefonii komórkowej, w związku z czym biznesmeni, którzy jechali na jakieś ważne spotkania, wsiadając do tego pociągu, o czym początkowo nie wiedzieli, byli odcięci od telefonów i internetu. Czyli nie mogli nic załatwić, nie można się było z nimi skontaktować, jedna wielka tragedia. Tam dopiero chyba po jakimś czasie wprowadzono takie specjalne stacje przekaźnikowe, nadajniki w środku pociągu zamontowano, które wzmacniają ten sygnał i dzięki temu ten zasięg telefonu, internetu w tych pociągach się pojawił. Więc no, na uniwersytecie mamy do czynienia z podobną tragedią. Słuchajcie, przecież tu ludzie przychodzą po to, żeby się uczyć, żeby zdobywać wiedzę, żeby korzystać z informacji. I są odcięci od właśnie największego źródła informacji dzisiaj, czyli od internetu. Już nie wspominam o telefonach, nie? Czysto jakieś tam techniczne, komunikacyjne sprawy, ale to jest jedna wielka tragedia. Dlatego tutaj, jak się dowiedziałem, częstym widokiem, jak jest ładna pogoda, są ludzie, którzy tłumnie tu przed ławkami, przed budynkami wylegują, bo jak się wyjdzie z budynku, to można ten zasięg internetu czy telefonu na chwilę złapać. Także mamy do czynienia naprawdę z głupotą czy z paranoją. Lepiej jak studenci by siedzieli w domu i korzystali z internetu, czegoś by się nauczyli, niż tutaj. No chyba że przyjmiemy tą strategię, że odcinamy ludzi celowo od internetu, ale nie, to nie jest celowa strategia, to jest po prostu kolejny przykład głupoty i błędu projektowego. Tak jak na przykład pamiętam przy otwieraniu, zwiedzałem ten kampus, gdzieś tam nagrałem nawet z tego filmu, okazało się na przykład, to nie mówię, że nie ma paneli solarnych, nie? Tutaj czy różne głupie błędy projektowe, że całość tego budynku przypomina ruiny kwatery Hitlera w Gierłoży, czyli takie bunkry zbombardowane, które porosły potem zielenią, nie? Ten brutalizm modernistyczny, czyli te nieotynkowane ściany, tam instalacje odkryte w środku w budynkach. Pamiętam, jakaś pani wtedy przy zwiedzaniu się śmiała, że za parę lat, jak te wszystkie rury, kable podsłaniane się zakurzą, bo są tak skonstruowane, że tego kurzu po prostu nie będzie szło doczyścić, wyczyścić, nie? Że budynek użyteczności publicznej powinien mieć przestrzenie łatwe do sprzątania, do mycia, do konserwacji, do dezynfekcji, do odkażania, bo przewija się tu duża liczba ludzi i po prostu to powinny być takie rozwiązania, które umożliwiają łatwe utrzymanie tego budynku w czystości, nie powodują, że zaraz ten budynek się zestarzeje. Tutaj na przykład mamy taki przykład czegoś, co zupełnie się nie sprawdziło, czyli parking teoretycznie, który miał być zielone parkingi, tak? Czyli zamiast asfaltu czy kostki brukowej, jak tutaj na dojazdach, położono takie kraty metalowe i tutaj miała rosnąć trawa na przykład.
O, no rośnie, bo tutaj akurat jest jedno miejsce dla osób niepełnosprawnych, rzadko używane, więc parę kępek trawy zostało, ale tam, gdzie intensywnie samochody parkują, jest po prostu klepisko. Być może nie ma, jak gdyby za nisko, za wysoko jest ta krata położona, znaczy ziemia po prostu, nie? Gdyby ta trawa była jak gdyby w takim większym zagłębieniu, to ta krata by chroniła przed najazdem na jej korzenie, ale ponieważ zostało to wykonane tak, że gleba, że tak powiem, jest nasypana równo z górną powierzchnią tej kraty, no to praktycznie samochody zajeździły od razu tą trawę, zniszczyły ten system korzeniowy. Tu nie ma prawa się nic utrzymać, nie? Bo przy intensywnym ruchu po prostu zaraz to wszystko zostaje zajeżdżona, jakakolwiek roślina, która tutaj próbuje się, trzeba by to przerobić po prostu, wyciągnąć tą kratę, nie wiem, zostawić jakieś 3-4 centymetry takiej przestrzeni niewypełnionej ziemią i może wtedy ta trawa by miała jakąś szansę przeżyć, nie? Ale jeszcze zmierzam do ostatniej kwestii. Tak, pamiętam, jeszcze była taka kwestia auli wykładowych, tam gdzie studenci siedzą w ławkach, spędzają czas na zajęciach. Nie? Okazało się, że tam przy siedzeniach, przy tych stoliczkach rozkładanych, gdzie oni spędzają czas na przykład na Wydziale Informatyki, no ktoś normalny by pomyślał, że w takim miejscu, przy każdym takim siedzeniu w fotelu powinno być na przykład gniazdko do prądu, tak? Po to, żeby jak studenci pracują na laptopach, żeby móc tego laptopa podłączyć, nie? Ktoś o tym nie pomyślał, nie zostało to wykonane, zaprojektowane, potem nie dało się już tego przerobić, więc argument, że dzisiaj komputer wytrzyma bez ładowania kilka godzin, no jest trochę głupi, czy telefon, nie? Bo przecież to są miejsca, gdzie te podłączenia do ładowania telefonów, czy gniazdko do prądu, do komputera powinno być przy każdym siedzeniu. Każdy student powinien mieć po prostu takie miejsce w pełni wyposażone, nie? A nie tutaj bawimy się w odcięcie od internetu, w odcięcie od prądu. Po prostu odetnijmy się jeszcze od zdrowego rozsądku i rozumu. No i mamy po prostu głupotę, która skutkuje tym, moi drodzy, że jak znalazłem informację tutaj w Polskim Radiu Białystok 7 czerwca 2024. Tytuł jest generalnie trochę mylący, bo pisze tak: Uniwersytet w Białymstoku wyróżniony w światowym rankingu najlepszych uczelni. No i piszą tak, że Uniwersytet w Białymstoku znalazł się w gronie najlepszych szkół wyższych na świecie. Ale słuchajcie, na którym miejscu? Jak myślicie, na którym miejscu Uniwersytet w Białymstoku znalazł się w rankingu światowych uczelni? I już wam mówię.
W przedziale miejsc od 1200 do 1400. Czyli jest poza pierwszym tysiącem w ogóle uczelni na świecie. Dramat, nie? Tak, także no dalej tu czytamy, że spośród polskich uczelni najwyżej na 258 miejscu znalazł się Uniwersytet Warszawski, czyli nasz Uniwersytet w Białymstoku jest 1000 miejsc dalej za Uniwersytetem Warszawskim, biorąc zestawienie światowych uczelni, wyobrażacie sobie? A z 22 polskich uniwersytetów i politechnik ujętych w rankingu, Uniwersytet w Białymstoku zajął przedprzedostatnią pozycję, 20 na 22 uczelnie. Natomiast wśród uniwersytetów klasycznych 9. To jedyna podlaska uczelnia biorąca udział w tym rankingu. Także nie bierzemy tu w ogóle w tych 22 polskich uniwersytetach, nie bierzemy uniwersytetu wtedy medycznego, który jest w Białymstoku, Politechniki Białostockiej. To już w ogóle zawęża wydział, wybór. No więc jedna wielka tragedia. Na szarym końcu w ogonie. I tu mi niestety przypomina się, jak kiedyś z ciekawości zapisałem się na studia socjologiczne, bo generalnie kończyłem ochronę środowiska na Politechnice, której potem się przeniosłem na Wyższą Szkołę Finansów i Zarządzania w Białymstoku, prywatną uczelnię, gdzie skończyłem kierunek gospodarka przestrzenna, bo cały czas jednak ja wiem, że te uczelnie polskie są niedostosowane do realiów, kształcą ludzi po prostu, no źle kształcą, źle uczą po prostu, nie? Kiedy ja w wieku 18 lat jako aktywista społeczny projektowałem drogi rowerowe, pierwszą drogę rowerową w centrum Białegostoku, robiłem projekty farowskie unijne, byłem pomysłodawcą deptaka w Białymstoku, przestawiałem elektrociepłownię Białystok na biomasę. To po prostu, no, to co nauczano na Politechnice tak bardzo odstawało, jakieś tam statystyka całki, czy podstawy konstrukcji inżynierskiej, ręczne wyliczanie wytrzymałości belek, nie? Na uczelniach nie ma indywidualnego toku nauczania, więc zdolni studenci niestety, tak jak w polskim szkolnictwie, zdolny szkoła powinna dawać podstawy, ale też jak gdyby nie powinna z kolei tłamsić indywidualnych zdolności danej osoby, nie? Nie powinna równać poziomu do jakiegoś takiego poziomu średniego czy najniższego często, nie? I to jest dramat polskich szkół i uczelni, że szkoły po prostu tak ogłupiają, tak? Cały system jest źle skonstruowany. Szpitale zamiast leczyć wpędzają w choroby, policja to jedna wielka mafia, która chroni przestępców. Najwięksi przestępcy oczywiście są w rządzie, więc ich najbardziej policja chroni, nie? Przed odpowiedzialnością karną to samo sądy, nie? Wiadomo, że politycy kradną bezkarnie, nie? Więc mamy do czynienia z głupim, absurdalnym systemem od góry do dołu. <laughs> I to jest jedna wielka, bym powiedział po prostu, tragedia. I tyle tego mojego komentarza krótkiego. Brak internetu na kampusie Uniwersytetu w Białymstoku jest chyba największym absurdem, o którym dowiedziałem się w tym roku w Białymstoku. Brawo.
Świat jest zaskakujący i to czasem w negatywny sposób, bo tak szczerze mówiąc możemy się z tego śmiać, ale to są tragedie. To jest stracony czas, stracone możliwości, po prostu niska jakość życia i wiele, wiele problemów takich w codziennym życiu, które po prostu niepotrzebnych zupełnie, które nie musiałyby występować.